Pozdrawiam nowych superbandów. Witajcie w odcinku. Dzisiaj gramy Ultimate Custom Night. Mamy tutaj różne rzeczy. Mamy oczywiście, piszcie w komentarzach. Ja wam gram pierwszy, trochę możliwe pierwszy już tutaj. Dawno power-upy, dużo mam ich. I ja gram, sobie zagram dzisiaj na Circus Baby. A zagram dzisiaj jako z Ballorą na dziesiątym. Fungajem. Wiem, że to bez sensu, czemu z Fungajem. Z nim. Ci, co mnie atakują, bym też będę wybierać. Wiesz, nie tak jak normalnie. Lecz nic nie. Obiadam, tam że będzie drugi odcinek. Nie wiem, że będzie druga część. Będzie kolejny odcinek z tego. Lecz obstawi... Lecz mówię, że powstanie nowy odcinek z Ultimate Night, możliwe dzisiaj lub jutro. Więc teraz robimy teraz Leonarda. Nie mogę. I zaraz balon, bo... No. Ja wiem, to wy nie, wy nie wybrali balon śmiecia. Lecz skoro mnie atakuje tylko... Skoro już gram tutaj na łatwo. Znam grać trochę łatwe. Mm. Więc weźmiemy też tych z wentylacji. Z wentylacji. Pierwszy raz, jakby co, to ja mam tu i już nie pierwszy raz ustawiłem sobie e, ten z ataki. Jako też weźmiemy. No i poczekajcie chwilę. I już, go! Szybko zamykamy wszystkie drzwi. I to jest właśnie specjalne, że ja coś mam z, z Ultimate Custom Night specjalny, wygrałem sobie rzecz. Nie powiem wam, bo to będzie mój sekrecik. Nie mogę się podzielać z nim. Lecz taki sekret istnieje! I teraz zrobimy tak, żeby wszystkie one. Kolejne animatroniki. Teraz wchodzimy, wchodzimy, no i włączymy, bo tylko hipy, czy nie chcemy tu. Przestańcie mi wchodzić na kamerę. Nie, podaj! Tutaj jest otwarte! Podaj. Fungaj! Nie, bo tak to włączyć ten. Więc... Potem jak ja spróbuję. Nie, podaj węgiel! Nie mam problemu.
No co tam, co tam? Chwilowo. Jeszcze mi tu nie idą. Nie spadaj, węgiel. No nie, błagam, nie teraz.
Don't get distracted.
Masz pier... Chcesz, nie. Spadaj, węgiel. No spadaj z tej kamery. Jezu, ja nie wiem, czy to był dobry pomysł. Jeśli przegram, to przepraszam, widzowie, ale pierwszy raz ich wybrałem na tych łatwych. Okej, okay, wszystkie mi tu pasuje. Mam problem z tym, że one co chwilę chcą mi tu atakować.
Please deposit five coins.
Czekajcie, już mam trochę...
Thank you for depositing five coins.
Problem taki, że ja muszę wskoczyć, czasami skakać na inną kamerę, żeby przypadkiem nie zmarła. Przez to... Nie wiem, po co mi. Ja to popatrzę, czy mogę zrobić depo. Zobaczmy tu. A jak wyjdzie, to nic. Spadaj! Już myślałam, że Mangle mnie zaatakuje. O! Chłopcy się pomyliła. Oj. Nie, oni się akurat segmentów. Jest! Szósta! Ja! Ja ich kasuję i po prostu... Jezu, piszcie komentarze, jaki mam kolejny przejść w wersie. A więc usuwamy C i też zrobimy tak dziewięć. No.